Kochana mamo, gdy będę duży, to ci przywiozę małpeczkę z podróży. Długim ogonkiem to zwinne zwierzę będzie dla ciebie zmywać talerze. Długim ogonkiem to zwinne zwierzę będzie dla ciebie zmywać talerze. Kochana mamo, gdy będę duży, to ci przywiozę wielbłąda z podróży. Na jego grzbiecie wygodnie siądziesz, aby do pracy mknąć na wielbłądzie. Na jego grzbiecie wygodnie siądziesz, aby do pracy mknąć na wielbłądzie. Kochana mamo, gdy będę duży, to ci przywiozę tłum zwierząt z podróży. Niech wszystkie ze mną mówią to samo, że bardzo ciebie kochamy, mamo. Niech wszystkie ze mną mówią to samo, że bardzo ciebie kochamy, mamo. Wszystkiego najlepszego dla wszystkich mam z okazji ich święta. Misio Tadzio. Pa, pa! Ucieszę się z łapeczki w górę. Na moim kanale znajdziesz jeszcze bajeczki, wywiady ze zwierzętami i inne piosenki. Sprawdź koniecznie.